A tak wyglądają wszystkie wzory naszej kolekcji paneli S P C na podłogę. Do każdego z tych kolorów oczywiście są płyty węglowe w formacie sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na ściany. Tak wygląda łączenie paneli S P C, czyli mamy zamek, jedna płyta w drugą, no i dobijamy. No i zrobione. Oczywiście w pełni wodoodporne, więc woda tutaj nie będzie nam robiła żadnego problemu. Rysujemy linię cięcia. Kątówka z tarczą diamentową. Tak wygląda linia cięcia. Proszę bardzo, nic nie jest pokruszone, nic nie jest postrzępione. Równiutka linia.